Hej wszystkim, tu Juszes i dzisiaj znów będę przez cały dzień jeść jedzenie tylko z TikToka. Często tak mam, że przeglądam TikToka, jestem głodna, widzę te wszystkie filmy z wykręconymi przepisami, klikam zapisz, zapisz, zapisz i dziś jest ten dzień, żeby w końcu wszystkie te zapisane przepisy odtworzyć. Na pierwszy ogień idzie przepis, który mnie ostatnio prześladuje na TikToku, mianowicie spaghetti z pancake'ów. Lubię pancake'i, lubię makaron, co mogłoby pójść nie tak? Naprawdę miliony wyświetleń mają te filmiki, miliony polubień. No i stwierdziłam, że muszę to wypróbować. Jeżeli chodzi o ciasto, to nie inspirowałam się żadnym konkretnym TikTokowym przepisem, tylko robię takie pancake'i, jakie sama najbardziej lubię, czyli bezglutenowe pancake'i z mąki z ciecierzycy, bo większość tych przepisów też nie jest wegańska, więc my sobie zweganizujemy to pancake'owe spaghetti. I na ciasto składają się pół szklanki mąki z ciecierzycy, 3/4 szklanki mleka sojowego, łyżeczka sody oczyszczonej i łyżka syropu klonowego. Wszystko dokładnie wymieszałam i przelałam ciasto do butelki, a w nakrętce od butelki zrobiłam dziurkę. I za pomocą takiej butelki robię na rozgrzanej patelni kształt spirali, aby otrzymać jeden długi pancake'owy pasek. I największym wyzwaniem okazało się przewrócenie tego tak, żeby się nie porozpadało. Próbowałam też innej metody, czyli wylewania kształtu takiego szlaczku, ale jednak zrezygnowałam z tego, bo okazało się, że to jest jeszcze trudniejsze do przewracania. Wróciłam więc do smażenia spiralek i z czasem też nabrałam wprawy i wychodziły mi coraz ładniejsze, coraz równiejsze. Gotowe pancake'owe spaghetti przełożyłam do miski, dodałam maliny i syrop klonowy. Wygląda przeuroczo. Jeszcze te malinki, które udają, wiecie, takie mini klopsiki. Smakuje jak pancake'i, ale super fajny pomysł. Samą tą formułę pancake'ów już mam opracowaną i zawsze mi smakują, ale dla mnie tekstura jedzenia też jest bardzo ważna. Uwielbiam makaron, więc taki makaron z pancake'ów jest to super satysfakcjonujące. Ekstra, 10 na 10. Mały disclaimer, bardzo proszę o zignorowanie pryszcza, który wyskoczył mi akurat w dniu, kiedy mam nagrywać, dosłownie między oczami. Następny przepis wykorzystuje najmodniejsze warzywo tego sezonu, czyli oczywiście kukurydzę.
It's corn.
Wiecie co, na początku jak zobaczyłam te TikToki, że żeberka z kukurydzy, to jakby stwierdziłam, że trochę to naciągane jakby, ale postanowiłam temu przepisowi dać szansę. I spoiler alert, cieszę się, że to zrobiłam, bo naprawdę mnie zaskoczył. I zaczęłam od przygotowania tego oleju z przyprawami, którym smaruje się kukurydzę. Wymieszałam olej z przyprawą do grilla, płatkami drożdżowymi, syropem klonowym i solą.
I posmarowałam pokrojone kawałki kukurydzy. I możecie użyć albo świeżej, albo lekko obgotowanej kukurydzy. Wstawiłam ją do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 30 minut, a w międzyczasie wzięłam się za przygotowywanie następnego dania, którym jest bardzo popularna na TikToku Green Goddess Salad, czyli sałatka zielonej bogini. I znów filmiki z tą sałatką mają miliony wyświetleń, są też różne wersje tej sałatki. To, co mnie w niej zainteresowało, to to, że wszyscy się tą sałatką tak zachwycają, a bazuje ona na kapuście. Ja nie jestem jakąś wielką fanką kapusty, a przede wszystkim nie jestem fanką kapusty jedzonej na surowo, więc pomyślałam, że może ten przepis zmieni moje nastawienie do kapusty, może rozkocham się w kapuście i dlatego postanowiłam go przetestować. Zaczęłam od pokrojenia w drobną kostkę kapusty i użyłam ćwierć główki kapusty, a i tak wydaje mi się, że jednak wyszło jej za dużo. Pokroiłam też dwa ogórki i pęczek szczypiorku i dodałam to do miski. Następnie zrobiłam sos, który jest tak naprawdę najważniejszym elementem tej sałatki, ale postanowiłam zrobić go trochę po swojemu, bo też są różne wersje tego sosu i w takiej oryginalnej, oryginalnej wersji tego przepisu nie ma tam za bardzo żadnych przypraw, tylko wiecie, zmielona zielenina, sok z cytryny, więc stwierdziłam, że jak na mój gust raczej będzie to trochę zbyt mdłe i postanowiłam ten sos trochę lepiej doprawić i trochę dopimpować. I do kielicha blendera dodałam garść szpinaku, świeżą bazylię, bazyliową oliwę, awokado, garść nerkowców, szalotkę, dwa ząbki czosnku, ocet ryżowy, sok z dwóch limonek, syrop klonowy, sól i pieprz. I wszystko zblendowałam na gładką masę. Gotowy sos dodałam do sałatki i dokładnie wymieszałam. A gotową sałatkę można jeść na przykład z nachosami. Wracając jednak do naszej kukurydzy, w międzyczasie jak jeszcze była w piekarniku, to przygotowałam sos z wegańskiego majonezu, sriraczy, soku z limonki, soli i syropu klonowego. Wszystko wymieszałam i kiedy kukurydza już się upiekła, przełożyłam ją na deskę, polałam sosem, dodałam jeszcze szczypiorek i pieprz. Mam już przygotowaną moją ucztę z żeberek i Green Goddess Salad. To co, może zaczniemy od sałatki. Wygląda ekstra.
No, bardzo dobra sałatka, ale jakoś nie jestem przekonana do kapusty. Ogólnie kapusta nie należy do moich ulubionych warzyw. Ten sos sam jest przepyszny, też próbowałam go łyżką z blendera, jak go robiłam. Sos jest po prostu amazing, ale sama ta sałatka, oh, tyle kapusty. Gdyby na przykład kapustę zamienić na cykorię, to by była bomba, ale ja po prostu nie jestem fanką kapusty. Ogólnie ma potencjał. Myślę, że spróbuję jeszcze może jakieś inne kombinacje, właśnie inne dodatki zamiast kapusty cykoria. Widziałam, że jest jakaś wersja tej sałatki też, że do środka daje się gruszkę, to też może być dobre. Więc no ogólnie spoko, ale wydaje mi się, że te zachwyty, co po niektórych osób na TikToku, musiały być chyba trochę przyaktorzone, bo dupy nie urywa. Jakby micha pełna kapuchy. Chyba że może niektórzy z Was lubią kapustę bardzo, no to na pewno Wam posmakuje. Ludzie lubią różne rzeczy, prawda? Jak się dowiedziałam pod ostatnim filmem, niektórzy z Was lubią nawet lukrecję. To teraz czas na żeberka. Wiecie co, jak zobaczyłam ten przepis na TikToku, to pomyślałam sobie, żeberka z kukurydzy, come on, to po prostu nie ma sensu, nie ma szans, że to będzie smakowało jak żeberka, ale to smakuje jak żeberka. I wiecie, cały ten experience, że obgryzacie coś jakby z kości, nie? Tutaj w tym przypadku z kolby. Myślę, że jak najbardziej można porównać to do żeberek. Wiadomo, nie ma takiej włóknistej struktury jak żeberka, mamy tutaj ziarna kukurydzy, ale ten experience właśnie obgryzania czegoś, sposób przyprawienia i tak dalej, zdecydowanie przywodzi na myśl żeberka. Przede wszystkim, nawet jeżeli nie smakuje to jeden do jednego jak żeberka, to jest naprawdę pyszne. Czasem wegańskie przepisy z TikToka są doprawdy absurdalne, jak na przykład ostatnio było popularne to mięso ze skórki od banana, no come on. I myślałam, że to też jest taki ryzykowny przepis, że żeberka z kukurydzy, ale polecam spróbować, bo naprawdę jest ekstra.
I przed nami deser, ostatni przepis, na który jestem bardzo podekscytowana, bo to jest jedyna rzecz, której jeszcze nie jadłam, bo teraz jak nagrywam tą część, to już jestem po tych wcześniejszych posiłkach, a deser wciąż czeka jeszcze w lodówce. A są to japońskie kremowe kanapki. I te kanapki chodzą za mną już od dłuższego czasu. Już na YouTubie właśnie wcześniej wyświetlał mi się film z jakiegoś sklepu z takimi kanapkami, gdzie pokazują cały proces, jaki robią. I to nie może nie wyjść. Wiecie, chleb tostowy, bita śmietana, owoce.
Wszystkie trzy składniki są przepyszne, więc ich połączenie myślę, że będzie bombowe. Oczywiście wszystkie te przepisy bazują na zwykłej mlecznej, bitej śmietanie, więc zobaczymy, czy uda mi się to odtworzyć. Zrobiłam to na bazie takiej wegańskiej, kokosowej bitej śmietany w puszce. Akurat nie mogłam kupić takiej bitej śmietany, której zazwyczaj lubię używać, która jest w płynie i którą się miksuje. Myślę, że ona byłaby lepsza, bo ta kokosowa jest bardziej taka zwarta, ale miejmy nadzieję, że wyszło to ok. Zaczęłam od przełożenia do miski śmietanki kokosowej, która chłodziła się przez noc w lodówce. Ubiłam ją mikserem i dosłodziłam cukrem pudrem. I ubitą śmietanę przełożyłam do strzykawki do dekorowania ciast. Ucięłam krawędzi z chleba tostowego i jedną kromkę pokryłam śmietaną. Następnie wyłożyłam truskawki i wypełniłam śmietaną wszystkie szczeliny i pokryłam nią całe truskawki. Przykryłam kanapkę drugą kromką chleba, lekko docisnęłam i wygładziłam też krawędzie. I tak przygotowaną kanapkę zawinęłam w folię i wstawiłam na 3 godziny do lodówki. Następnie wyciągnęłam kanapkę z folii i bardzo ostrożnie przekroiłam na pół. I tak to się prezentuje, niestety nie tak ładnie jak na tych filmach i TikTokach. No ale zobaczmy, jak smakuje. I tadam! Trochę mi to przypomina taką kanapkę lodową. Smakuje jak tort truskawkowy. Ale co, no, może nie wygląda, ale jest pycha. Tylko zrobiłabym to chyba z innymi owocami, bo wiecie, te truskawki teraz jak są nie w sezonie, to są tak mało intensywne w smaku, że są ledwo wyczuwalne. Więc gdyby to były takie prawdziwe letnie truskawki, to na pewno byłoby 100 razy lepsze. O, trochę się obrudziła. O, to też.
Na pewno zrobię to jeszcze raz, tylko muszę kupić inną bitą śmietanę. Zamiast truskawek, może na przykład maliny albo mango, bo truskawki teraz są, wiecie, no lipne strasznie, więc za mało smaku po prostu oddaje tutaj ta truskawka, ale bardzo podoba mi się to połączenie struktur, że mięciutki chlebek, kremowa, bita śmietana. No, bardzo satysfakcjonujący deser. Dajcie znać, który przepis Was najbardziej zainteresował. Dla mnie największym sukcesem dzisiejszego dnia było chyba spaghetti z pancake'ów.
Te kanapki z bitą śmietaną i sałatka zielonej bogini mają duży potencjał, ale są jeszcze do dopracowania. Dzięki wielkie też dla wszystkich osób z TikToka, które regularnie oznaczają mnie pod różnymi przepisami. Śmiało róbcie tak dalej. Jeżeli znajdziecie coś ciekawego, to możliwe, że będę się inspirować Waszymi pomysłami. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić łapkę w górę, zostawcie suba, koniecznie z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, TikToka. Wpadajcie też na kanał Panato, gdzie regularnie wrzucamy podcasty. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!